Dzień dobry Państwu. Ostatnio w poszukiwaniu przyczyn kryzysu powołań, czy szerzej kryzysu Kościoła katolickiego, przyglądaliśmy się jednej podejrzanej – demografii. Z braku dowodów wiążących ją mocno ze zjawiskiem musieliśmy jej odpuścić, choć intuicja podpowiada mi, że jeszcze się z nią spotkamy w tym śledztwie. Dzisiaj przyjrzymy się kolejnemu, najpopularniejszemu chyba wytłumaczeniu różnych zjawisk niepokojących Kościół. Następnym podejrzanym jest sekularyzacja. Sam termin wywodzi się z prawa kanonicznego. Oznacza po prostu przeniesienie własności jakiegoś obiektu z podmiotu kościelnego na świecki. Na przykład gdy diecezja albo zakon sprzedają swój budynek, swój, swoje posiadłości, albo gdy ksiądz przechodzi ze stanu duchownego do stanu świeckiego. Jednak sposób, w jaki dzisiaj termin ten jest stosowany przez reprezentantów Kościoła, dowodzi, że został on zaczerpnięty z socjologii. Sam termin może oznaczać zarówno pewne zjawisko, jak i pewną teorię wyjaśniającą to zjawisko, ale no nie da się wytłumaczyć zjawiskiem zja- spadku powołań kapłańskich, dlatego że one same są przejawem tego zjawiska. Tak jakby powiedzieć, że pada deszcz, ponieważ leje. Musi więc chodzić o teorię. Korzenie tej teorii sięgają przede wszystkim Maxa Webera, ale w latach sześćdziesiątych i siedemdziesiątych stanowiła w zasadzie socjologiczną ortodoksję, na przykład w formie zaproponowanej przez Petera Bergera, którego to pracę cytowali już w latach siedemdziesiątych, sześćdziesiątych francuscy biskupi. Zakłada ona, że przemiany gospodarcze, rozwój produkcji kapitalistycznej, z którą wiąże się wzrost racjonalności, kalkulującego intelektu, prowadzą do stopniowego wypychania religii ze sfery kolejno gospodarczej, potem politycznej, wreszcie kulturalnej, a ostatecznie także ze świadomości ludzi. Jest to więc teoria upadku religii jako takiej. Zakłada, że kiedyś wszystko było kontrolowane przez religię, religia była zatem silniejsza niż dzisiaj, z czasem zaś religia zniknie w ogóle. Z tej perspektywy to, co się dzieje w Europie, stanowi normalny bieg dziejów, los, który czeka też inne regiony świata w miarę jak się zmodernizują. Wykres, jaki pokazywałem ostatnio, zdaje się potwierdzać to założenie. Gdy Polska dołączyła do grona krajów kapitalistycznych, zaczął się pierwszy poważny spadek powołań.
A jednak nie wszyscy socjologowie, a w zasadzie coraz mniej socjologów zgadza się z tą teorią, która twardo wiąże modernizację z upadkiem religijności. Nawet sam Peter Berger w nią zwątpił. Przeciw tej teorii stawia się przede wszystkim przykład Stanów Zjednoczonych, które należą do najbardziej uprzemysłowionych krajów świata, najbardziej zmodernizowanych, a zachowują wysoki poziom religijności. Dane potwierdzające z kolei teorię sekularyzacji czerpane są tymczasem niemal wyłącznie z Europy, pomijają najczęściej inne regiony świata. Dużo argumentów przeciw teorii sekularyzacji sformułowali socjologowie reprezentujący tak zwany paradygmat rynkowy. Roger Finke, Rodney Stark, William Bainbridge, Lawrence Iannacone. Przede wszystkim odrzucają na podstawie badań historycznych tezę, jakoby panowała kiedyś w Europie epoka wiary. Przeciwnie, w związku z tym, że chrystianizacja Europy odbywała się zwykle odgórnie, przy wsparciu sił politycznych, a zatem przymusu, miała charakter powierzchowny. Sojusz ołtarza i tronu w przypadku zarówno krajów protestanckich, jak i katolickich odpowiedzialny jest za utworzenie monopolii religijnych. A monopole, jak dowodził już Adam Smith, są leniwe. Nie muszą zabiegać o klientów, tutaj wiernych, gdyż wierni po prostu się rodzą. Oprócz tego autorzy ci, jak Roger Finke, Rodney Stark, Lawrence Iannacone, przedstawili kilka teorii niższego poziomu odnoszących się bezpośrednio do katolicyzmu, do których wrócę w stosownym momencie. Która z tych teorii lepiej tłumaczy kryzys katolicyzmu europejskiego? Aby się o tym przekonać, potrzebujemy danych, najlepiej danych porównywalnych z różnych krajów. Jak widzieliśmy ostatnio, znaczenie danych zmienia się często w zależności od tego, jaki okres obejmują. Przydałyby nam się więc dane możliwie długoterminowe. Druga wojna światowa niewątpliwie była istotnym czynnikiem zakłócającym normalne funkcjonowanie kościołów, więc przyjmijmy rok tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty jako punkt wyjścia, w którym sytuacja powinna być już względnie ustabilizowana. Czego powinniśmy się spodziewać, gdyby słuszna miała się okazać teoria sekularyzacji? Jak wspomniałem, zakłada ona, że religijność spada pod wpływem czynników modernizacyjnych związanych z gospodarką rynkową. Spójrzmy, jak kształtowały się te czynniki po roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym. Pierwszy wskaźnik, Gross Domestic Product per capita, który mierzy wzrost bogactwa. Dla czytelności wykres pokazuje tylko wybrane kraje zachodnioeuropejskie, w tym dwa, w których katolicyzm miał pozycję monopolistyczną i dwa, w których konkurował, czy to z protestantyzmem jak w Niemczech, czy też z panującą ideologią laicką jak Francja.
Widzimy wszędzie szybszy lub wolniejszy wzrost, bez gwałtownych załamań. Da się uważyć pewne spowolnienie po roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym w Hiszpanii. Drugi wskaźnik. Procent ludności zamieszkałej w mieście, mierzący postęp urbanizacji, zachowuje się podobnie. Gwałtowny wzrost w pierwszych dekadach po tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym i potem stopniowe spowolnienie. Wiąże się on ze stałym spadkiem liczby ludności zaangażowanej w produkcję rolną, związaną z konserwatyzmem, z lokalnymi społecznościami czy wspólnotami, które bywają zwykle ostoją tradycyjnej religijności. Tylko niestety dla tego wskaźnika udało mi się znaleźć starsze dane. Dane dla Niemiec i Francji wskazują, że spadek liczby ludności zaangażowanej w produkcję rolną wiązał się ze wzrostem zaangażowania w produkcję przemysłową, ale od lat siedemdziesiątych zaangażowanie to malało na rzecz sektora usług. Z punktu widzenia teorii nie ma to istotnego znaczenia, gdyż usługi te stanowią komponent nowoczesnej gospodarki kapitalistycznej. Nie chodzi o usługi typu tradycyjne rzemiosło, ale przede wszystkim o usługi w obsłudze rynku. Z powyższych danych możemy wywnioskować, że najintensywniejsza modernizacja zachodziła w pierwszych dwóch dekadach analizowanego okresu, po których w niektórych przynajmniej krajach nastąpiło pewne spowolnienie. Jeśli sekularyzacja miałaby być efektem modernizacji, to najgwałtowniejszego załamania powinniśmy spodziewać się na początku. Natomiast nie powinniśmy być zdziwieni, jeśli w latach siedemdziesiątych nastąpiło pewne spowolnienie jej tempa, przynajmniej w niektórych krajach. Musimy teraz wybrać dane, na których się oprzemy. Dane dotyczące liczby katolików czy praktyk religijnych są bardzo podatne na zakłócenia ze względu na migrację. Bardzo często mają one charakter sz-, jedynie szacunkowy. Są to duże liczby, trudno konkretnie policzyć wszystkich katolików. W związku z tym też bardzo często bywają zawyżane, zwłaszcza jeśli jakiś kościół ma interes w tym, żeby ich zawyżać, jak kościół niemiecki. Pewniejsze dane dotyczą samej organizacji religijnej. Skupię się tutaj na liczbie księży diecezjalnych, gdyż w porównaniu do liczby zakonnic czy zakonników są bardziej jednoznaczne. Obejmują księży na terenie danej diecezji, podczas gdy zakony w swych statystykach czasem wliczają także tych przebywających na misjach, a czasem nie. Czasem zliczają zakonników łącznie, na przykład braci i ojców, a czasem tylko ojców albo tylko braci. Najpierw zajrzyjmy na strony internetowe poszczególnych episkopatów. Analizowałem jedenaście krajów: Belgię, Holandię, Francję, Hiszpanię, Niemcy, Portugalię, Szwajcarię, Austrię, Wielką Brytanię i Irlandię.
Jeśli chodzi o obecne tam statystyki, strony te są najczęściej rozczarowujące, z pewnym wyjątkiem strony może niemieckiej. Obejmują zakres od kilku do kilkunastu, rzadziej kilkudziesięciu lat. Na przykład widzimy w Kościół Belgii podaje tylko w co trzy raporty liczebność księży. Widzimy, że drastycznie ostatnimi laty spada. Kościół w Niemczech już publikuje raporty od roku dziewięćdziesiątego szóstego, więc mamy już ten przedział czasu trochę poszerzony. Kościół w Portugalii również mamy od roku dwutysięcznego z kolei teraz dane. I mamy wreszcie Kościół w Hiszpanii. Jak widzimy, duże wahania wykazuje. Oczywiście dla nas te dane są niewystarczające. Potrzebujemy danych sięgających bardziej wstecz. Kolejnym źródłem, o które możemy zapytać, jest Annuarium Statisticae Ecclesiae, czyli rocznik statystyczny Kościoła katolickiego. Rocznik ten sięga swoimi danymi do roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego, gdyż wówczas właśnie zaczął się ukazywać. Widzimy, że obraz się zmienia, wykres jest bardziej równomierny. Pozostaje zagadką, dlaczego dane episkopatu hiszpańskiego podlegają takim istotnym wahaniom w porównaniu do rocznika statystycznego. Prawdopodobnie wlicza się również księży przebywających na terenie diecezji, ale wyświęconych gdzie indziej, czyli księży z importu, z Polski, z Ukrainy, z innych krajów, czy z krajów afrykańskich. Widzimy, obraz już kształtuje nam dosyć wyraźną krzywą spadkową z pewnym wahaniem w latach siedemdziesiątych. Pamiętamy, że spodziewamy się pewnego wahania, z pewnego spowolnienia trendu. Jak wygląda sytuacja w Portugalii? Podobna sytuacja. I mamy również najpierw gwałtowny trend spadkowy i później spowolniony trend spadkowy. Jak na razie wspierają dane teorię sekularyzacji. Jak wygląda w Niemczech? Podobnie mamy okres, ślad jeszcze koniec gwałtownego spadku i wreszcie spadek równomierny i powolny. No i w Belgii, tutaj jesteśmy bardzo głodni danych, gdyż episkopat podał ich bardzo niewiele. O, widzimy dosyć gwałtowny spadek, dosyć równomierny. Jest jedno miejsce w internecie, gdzie możemy znaleźć dane dla roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego, nie tylko dla Europy, ale też dla całego świata. Jest to strona Hierarchia Kościoła Katolickiego i tutaj agregowane są dane, no ona nie jest temu poświęcona, ale przy okazji agreguje dane z rocznika watykańskiego Annuarium Pontifice.
Wchodzimy w zakładkę diecezji, widok strukturalny i szukamy Europy. I tutaj wybieramy sobie kraj, który nas interesuje. Powiedzmy, że nas interesuje Belgia. Mamy wyliczone wszystkie diecezje belgijskie obecnie funkcjonujące. Wchodząc już w zakładkę konkretnej diecezji, mamy dane. Dane dla roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego, które nas najbardziej interesują. Jakie to są dane generalnie? Ten serwis podaje dane, które występują we wszystkich rocznikach od właśnie roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego aż do najnowszych. Tu mamy liczbę katolików, populację tej diecezji ogółem. No to są dane akurat podliczane przez sam serwis. Księży diecezjalnych, księży zakonnych, diakonów stałych, zakonników nie będących księżmi, zakonnice i parafia. Źródło Annuarium Pontifice tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty pierwszy, tylko że kolejne wydania podają dane za rok poprzedni. W rezultacie możemy zliczyć wszystkich księży diecezjalnych, którzy byli w poszczególnych diecezjach belgijskich wówczas istniejących i uzyskać liczbę księży diecezjalnych w Belgii. Jakie to są liczby? Jak na razie mamy wszystko zgodne z teorią sekularyzacji. Dodajmy tutaj dane z serwisu Katolicka Hierarchia. O, o. Niezupełnie tego się spodziewaliśmy. Może tutaj coś z Belgią jest nie tak. Przyjrzyjmy się, jak wyglądała sytuacja w Niemczech, jakie dane podaje dla roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego serwis dla Niemczech. Znowu niezupełnie to, czegośmy się spodziewali na podstawie teorii sekularyzacji. Spodziewaliśmy się, że wcześniej będzie bardziej gwałtowny spadek, tymczasem nawet wygląda, jakby przed rokiem siedemdziesiątym miał miejsce wzrost. Czy w Portugalii podobna sytuacja zachodzi? Podobna, proszę Państwa. W Hiszpanii dokładnie tak samo, a nawet bardziej. To skłoniło mnie, proszę Państwa, do zdobycia kilku roczników Annuarium Pontifice, bo to jedyne źródło danych z całego świata, dla lat wcześniejszych, pomiędzy rokiem pięćdziesiątym a rokiem siedemdziesiątym. A żeby zobaczyć, czy tutaj nastąpiła jakaś dziwna anomalia, może w tym roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym jakoś niedokładnie czy błędnie zliczano, trudno powiedzieć. Jak prezentują się dane, jeśli uwzględnimy dodatkowo roczniki z roku sześćdziesiątego dziewiątego, który nam dostarczy danych dla roku sześćdziesiątego ósmego, będziemy mieli też dla sześćdziesiątego czwartego i pięćdziesiątego siódmego.
Proszę Państwa, sytuacja wygląda jeszcze dziwniej. Widzimy, że od roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego do mniej więcej roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego czwartego następował gwałtowny wzrost. To stanowi zupełne odwrócenie w stosunku do tego, cośmy się spodziewali na podstawie teorii sekularyzacji. Ale może to tylko w Hiszpanii. Zobaczmy, jak to wyglądało w Portugalii. Podobnie, jeszcze gwałtowniejszy wzrost. W Niemczech również, proszę Państwa, był wzrost, no ale w Belgii, znanej przecież z daleko zaawansowanej sekularyzacji, chyba tak nie było, prawda? Było, proszę Państwa. Widzimy obraz zupełnie nie taki, jaki się spodziewaliśmy. Proszę Państwa, szukałem danych ze wszystkich jedenastu krajach, jak wspomniałem, i wszędzie uzyskiwałem bardzo podobny obraz. Aż stawało się to nudne. Tu mamy widok z Belgii i z Holandii. Belgia podobnie wzrost, spadek, wzrost, spadek w Holandii, we Włoszech. Tutaj od początku był pewien spadek, jednakże po roku właśnie sześćdziesiątym ósmym nastąpiło przyspieszenie tego spadku. W Irlandii wzrost, spadek. Hiszpania i Portugalia wzrost, spadek. Różne źródła różnią się co do liczby księży, ale zgadzają się co do trendu. Tu jest Wielka Brytania u góry, na dole jest tylko część Wielkiej Brytanii. Miałem tu inne dane dostępne z Anglii i Walii, ale ponownie wzrost i spadek. Czasami był już pewien spadek, ale ulegał on przyspieszeniu w dalszym okresie, w okolicach roku sześćdziesiątego ósmego, siedemdziesiątego, tak jak tu mamy Austrię i Szwajcarię. Niemcy ponownie wzrost i gwałtowny, później spokojniejszy spadek. I Francja. Tu już był spadek od początku, ale uległ znaczącemu przyspieszeniu w dalszym okresie. We wszystkich tych krajach widzimy wyraźny moment przełomowy, w którym spadek albo został zapoczątkowany, albo wyraźnie przyspieszył. I wszędzie ten moment wypada w okolicach między rokiem sześćdziesiątym czwartym a sześćdziesiątym ósmym, rzadziej w okolicach siedemdziesiątego. Co uderzające, dokładnie to samo zjawisko widzimy w przypadku sióstr zakonnych. Tutaj ich liczba na przykładzie Francji. Widzimy wzrost na początku lat pięćdziesiątych, spowolnienie przechodzące w załamanie w latach sześćdziesiątych i gwałtowne załamanie, które następuje już na początku lat siedemdziesiątych, od roku siedemdziesiątego między sześćdziesiątym ósmym a siedemdziesiątym. To samo widzimy w przypadku innych krajów. W Niemczech wzrost, Spowolnienie, powolny spadek, gwałtowny spadek. W Belgii na początku już byliśmy w fazie powolnego spadku, który gwałtownie przyspieszył po roku sześćdziesiątym i przed rokiem sześćdziesiątym czwartym i utrzymał stałe tempo spadku aż do końca. W Holandii liczba sióstr zakonnych jeszcze rosła do roku sześćdziesiątego. Później zaczęła stopniowo spadać, gwałtowny spadek w roku siedemdziesiątym i trwający do dziś. Włochy. Wzrost, stopniowe spowolnienie w latach sześćdziesiątych aż do załamania po roku siedemdziesiątym. Irlandia. Siostry przebywające w Irlandii, my widzimy stopniowy, powolny wzrost aż do załamania i przekształcenia się tego wzrostu w systematyczny spadek, również wliczając te siostry, które przybywały na misję. Austria i Szwajcaria. Widzimy stabilną stosunkowo sytuację przechodzącą w spadek, jeszcze spokojny, aż do gwałtownego trendu spadkowego, który zapoczątkował rok siedemdziesiąty. W Szwajcarii, no nie wiem skąd się pojawił ten gwałtowny wzrost, prawdopodobnie wynika to ze zmiany sposobu zliczania sióstr. Zac- zaczęto doliczać możliwe jakąś dodatkową prowincję. W każdym razie po tym roku mamy już jednostajny spadek. Podobnie w Portugalii i Hiszpanii. W Portugalii widzimy stopniowy, gwałtowny, intensywny wzrost aż do roku siedemdziesiątego, po którym, no, niezbyt gwałtownie, ale jednak liczba sióstr zakonnych stale spada. Podobnie w Hiszpanii bardzo gwałtowny wzrost, zatrzymany w roku sześćdziesiątym ósmym, po którym następuje już intensywniejszy niż w Portugalii spadek. Widzimy, że wystarczyło poszerzyć horyzont czasowy o dwadzieścia lat, by hipoteza, iż sekularyzacja nękająca Kościół katolicki ma swe źródło w postępującej modernizacji, stała się bardzo mało prawdopodobnym wytłumaczeniem. Nie da się tego również zresztą wyjaśnić w kategoriach wolnego czy monopolistycznego rynku religii. Te same zmiany w bardzo podobnym momencie obserwujemy zarówno w krajach, gdzie katolicyzm jest czy był religią większościową, jak Austria, Belgia, Portugalia, Hiszpania czy Irlandia, jak też tam, gdzie był religią mniejszościową, jak Niemcy, Wielka Brytania czy Holandia. Czynnik ten nie decyduje nawet o tempie zmian. W Belgii i Austrii zaczęły się wcześniej, podobnie jak we Francji. Tymczasem w Hiszpanii, w Portugalii zaczęły się później, podobnie jak w Wielkiej Brytanii. Proszę Państwa, na wszystkich tych wykresach rzuca się w oczy pewien punkt przełomowy. Przed nim sytuacja była różna w poszczególnych krajach. W jednych liczba kadry rosła, w innych stopniowo malała. Po nim jednak wszystkie kraje do siebie się upadabniają. Ma miejsce gwałtowny spadek liczby zarówno księży, jak i zakonnic.
Wydaje się, że sekularyzacja jest kiepskim wytłumaczeniem tak nagłego zwrotu. Musimy szukać dalej, musimy szukać głębiej. Zapraszam Państwa na kolejny odcinek, w którym przyjrzymy się, jakie czynniki wpływają na zmiany liczebności księży diecezjalnych przede wszystkim, bo takie dane mamy. Zapraszam.